Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony KOSmo i witam was w kolejnym odcinku Uniwersytet Ty Wybierasz. Tym razem widzimy się w New Crest, słuchajcie. I tak jak wiecie, Uniwersytet Ty Wybierasz, wy również wybraliście, wybraliście, czy Will mówi Nikki prawdę o swoim problemie, czy zmyśla swoją historię. Wybraliście sześćdziesięcioma czterema procentami, że Will powie Nikki prawdę, a w drugiej ankiecie wybraliście, że Nikki chudnie, w siedemdziesięciu procentach zagłosowaliście na tak. Teraz przejdźmy do cutscenki, ponieważ od poprzednich wydarzeń z poprzedniego odcinka minął miesiąc i wydarzyło się sporo. Zapraszam do obejrzenia cutsceny, która mam nadzieję wszystko wam wyjaśni. <laughs> Jak już obejrzeliście cutscenkę, to wiecie, że wydarzyła się straszna rzecz. Jakaś osoba, niewiele o niej wiemy, jej historia będzie pokazana dalej, obiecuję to, przyszła i pewnej nocy po prostu udusiła mamę Nikki. Jak wiecie, z tego powodu Nikki siostra, czyli Valentina, przyrodnia siostra co prawda, bo ojciec chyba jest nie do końca znany, a raczej chyba nie do końca chce, zresztą zaraz my się dowiemy, ponieważ jeszcze tego nie sprawdzałem. W każdym razie ojciec nie poczuł się do tego, aby zająć się swoją córką, no i na opiekę jakby, wiecie, no Nikki jakby zaopiekowała się swoją siostrą z tego powodu, że po prostu nie chciała zostawić jej samej, nie chciała jej oddać do domu dziecka. I z tego właśnie powodu, słuchajcie, mamy pewną zmianę, którą właśnie teraz wam pokażę. Zobaczycie, co się wydarzyło. Tadam! Jest to nowy dom, który kupiła Nikki po tym, jak jej mama zmarła. W sensie, wiecie, za tamten poprzedni dom dostała jakieś pieniądze I no, nie chciała w nim mieszkać po prostu w tamtym poprzednim domu, był on dla niej przytłaczający, zbyt mocno przypominał jej o tym wszystkim, co się wydarzyło, a Nikki musiała wziąć się w garść, ponieważ miała pod opieką swoją malutką siostrzyczkę. I kupiła taki nowy dom, na szybko go wyremontowała razem z Willem, ponieważ Will jako jedyny, chyba nikt się po tym, nikt się po nim tego nie spodziewał, ale Will nie uciekł od Nikki, postanowił, że jej pomoże całym sercem, no i wyremontowali go razem, zatrudnili ekipę remontową, no i wprowadzili się do takiego nowego domu w Newcrest. Jestem z niego naprawdę dumny, bo jego jakby środek naprawdę bardzo fajnie wygląda. Oczywiście, jak widzieliście w cutscence, przejdźmy do tego domu teraz. Tak wygląda wejście. Po, tutaj na samym początku, jak widzicie, mamy taką um, zaszkloną, nie wiem jak to nazwać, kurka wodna, taki, taki hol, wiatrołap, coś takiego zaszklony, przez który się wchodzi, tutaj można zostawić swoje buty i tak dalej, a ja wam jeszcze dokończę właśnie przez to Will, wiecie, powiedział o swoim problemie naszej Nikki, już widzicie, powoli salon się roz, yy, pokazuje tutaj przed wami. Will powiedział o swoim problemie Nikki, no i yy, to wszystkie te rzeczy były tak dla niej szokujące, że Nikki popadła trochę w taką mini depresję, można coś takiego powiedzieć, zaczęła palić papierosy i ogromnie schudła, tak to rozwiązałem wszystkie wasze pytania. Ale dobrze, wejdźmy do domu. Do domu otwierają nam się takie duże drzwi. Na samym początku, jak widzicie, już mama Valentina tutaj stoi, ale dobra, wejdźmy sobie od lewej strony i tutaj mamy salon, w którym mamy, wiadomo, jakąś kanapę z milionami poduszek. Naprawdę, uwierzcie mi, starałem się, żeby to wyglądało ładnie zrobić i wydaje mi się, że wyszło całkiem ok. Jakieś poduszki, jakieś koce, jakaś taka kanapa jest. Jest trochę zabawek dla małej Valentiny, jest telewizor, jest półka jeszcze niezapełniona, bo o niej zapomniałem, jak budowałem i teraz właśnie zauważyłem, a już nie będę przerywał specjalnie nagrania po to, żeby to dokończyć. Jest półka z innymi rzeczami jeszcze tutaj. Tu jest miejsce dla Nikki, jak widzicie, już tutaj Nikki troszeczkę chudsza jest po zmienieniu garderoby i tak dalej. Mała Valentina tuż tutaj też stoi. Tam macie z tyłu kominek, macie um, drewko, macie kwiatkę i tak dalej. To wszystko wam jeszcze pokażę później. Ogólnie dom jest, ten salon jest w takich żółto-granatowo, szarych kolorach. Nie chciałem, żeby to było tak bardzo mega nowocześnie i mam nadzieję, że mi wyszło tak bardziej domowo, ale to musicie mi powiedzieć. To w ogóle się w dach wrzyna chyba u góry. No trudno. Dalej mamy kawałek kuchni i kawałek jadalni tutaj, ponieważ jadalnia jest taka mała, kuchnia też jest jeszcze niezbytnio niezamieszkana, wiecie, Nikki w sumie zbytnio gotować nie potrafi, no ale tak to tutaj wygląda. No i przechodzimy tutaj i tu mamy rozejście na trzy pokoje. Po pro, prosto mamy pokój małej Valentiny, po lewej mamy pokój Nikki i Willa i po prawej stronie mamy łazienkę. Wejdźmy do pokoju Nikki i Willa, ponieważ z niego też jestem w miarę dumny. Wydaje mi się, że Nikki po prostu to jest tak w jej e, stylu ten pokój, taki mm, zielono-niebiesko-biały, taki tumbler trochę, tutaj są jakieś książki, tutaj są jakieś um, obrazy, no różne rzeczy, ładne łóżko podwójne dla pary. Bardzo mi się podoba ten patent, który tu wymyśliłem z tymi zasłonami i tą taką firanką, coś w tym stylu, to wygląda naprawdę ładnie. Tutaj nawet są jeszcze lampki takie, bo jest zima u nich jeszcze, lampki takie choinkowe na e, oknach. No i tutaj szafka i jakieś Niki ubrania, ponieważ Niki trochę musiała garderobę zmienić z tego powodu, że schudła. Dalej przejdźmy do e, najlepszego pokoju chyba, nad którym siedziałem bardzo długo, czyli do pokoju Walentinki. I Valentina ma tutaj swój raj. Niki chciała, żeby miała jak najlepiej, żeby wiecie, no dla niej to było jakieś dobre wspomnienie, dzieciństwo, więc wykorzystała większość pieniędzy na zrobienie tego pokoju. Tutaj jest piękne łóżko królewny, tutaj jakieś rzeczy dla małej. Tutaj mamy zabawki, tutaj mamy taki namiocik dla niej, tu mamy lampki oświetlone i piękny, taki, taka naklejka na ścianę, coś w tym stylu można to nazwać. Tutaj miliony zabawek, taki kącik, w którym ona sobie może, wiecie, sobie poleżeć, pobawić się, porobić różne rzeczy. Tak to wygląda. I na końcu mamy pomieszczenie, na które, powiem wam szczerze, zupełnie nie miałem pomysłu, czyli jest to łazienka. No, jak widzicie, taka mało zamieszkana, jest prysznic, jest wanna i, i to tyle tak naprawdę z takich rzeczy. Są jeszcze jakieś pierdółki, ale nie za dużo, jeżeli chodzi o to. I tak prezentuje się nasz dom. Tutaj jest jeszcze miejsce u góry, być może kiedyś będzie zaadoptowany, być może jak nasza para będzie miała w przyszłości jakieś dzieci, kto wie? Tego nie wie nikt, o tym najprawdopodobniej zadecydujecie wy. Tak wygląda rzut tego domu. W sumie nie spodziewałem się, że wyjdzie mi tak fajnie, szczególnie podoba mi się z zewnątrz, bo na początku to był taki klocek, a później tak porobiłem i w sumie powiem wam, że wygląda to całkiem zacnie. O, tutaj nie domalowałem, no to jak widzicie są niedróbki. Ja nigdy jakoś tak nie dokończę do końca, zawsze mi czegoś zabraknie, jak coś robię, ale tak to wygląda i mówię wam szczerze, jestem naprawdę całkiem zadowolony. Przejdziemy teraz do Kasa, bo Kas też się zmienił, więc chodźmy przez Niki sobie wejdziemy. I jak widzicie, no Niki schudła naprawdę, ten cały stres związany ze śmiercią mamy, z tym, że ona musiała kupić dom, wyremontować to wszystko, zrobić na szybko, z przyjęciem Walentiny, z przyjęciem jakby opieki nad nią, naprawdę się na niej odbił i jak widać, no trochę schudła, ale też musiała dzięki temu kupić nową garderobę. Słuchajcie, wydaje mi się, że to nie jest taka, taki stan permanentny, wiem, ja nie byłem za tym chudnięciem Niki, natomiast wy byliście za, no więc zrobiłem to tak. Ale być może później jakiś efekt jojo się tutaj pojawi, że ona znowu przytyje, tak wiecie, żeby ona nie była cały czas taka sama, ale rozumiem, mogła teraz schudnąć, później może przytyć, przecież to nie jest żaden problem, a wiecie, może być tak, że ona ma na przykład jakąś predyspozycję do tycia, natomiast też fajnie ją zobaczyć w takim chudszym wydaniu, także tak wygląda nasza Niki, to jest jej pierwszy strój, stworzyłem jej chyba cztery, zaraz zobaczymy, drugi strój, taki bardziej wystrzałowy, Niki postanowiła już pokazać więcej ciała, jeżeli ma, jest taka, wiecie, chudsza, jest teraz troszeczkę śmielsza i tak dalej. E, aczkolwiek to, to nie jest jakoś, wiecie, zależne od siebie, po prostu, no, pokazała i tyle. Następny strój, taki bardziej zimowy i ostatni, taki bardziej um, crazy, bardziej odważny, czerwony, nie taki biały i tak dalej, mocniejsze usta. Przejdźmy do Willa. Will też ma zmienione trochę e, tutaj ubrania. Oczywiście Will obiecał Niki, że będzie się leczył i dzisiaj tutaj chyba doszedł ten strój taki podomka i E, I... Aha, są dwa takie same, więc tylko ten strój doszedł. Um, I obiecał właśnie Nikki, że będzie się leczyć i dzisiaj, słuchajcie, Willa odstawiamy na odwyk narkotykowy, żeby on wrócił już do nas kompletnie za dwa czy trzy odcinki, kompletnie już czysty. Także tak, dalej przejdźmy do naszej Walentinki. Walentinka jest tutaj pięknie wyglądająca, jest podobna strasznie do mamy. Ogólnie pobrałem rzęsy dla dzieciaczków i ona wygląda strasznie poważnie w tych rzęsach, no ale przecież dzieci też mają rzęsy. Ma dwa stroje, taki i taki bardziej elegancki, gdyby miały dziewczyny gdzieś wyjść. Kolejny strój wizytowy, do spania, imprezowy. Dalej mamy do pływania, na ciepłą pogodę, na zimną pogodę. Jeszcze Nikki chyba się pozmieniały stroje dalsze, więc nie tylko te, tylko tutaj też, no bo wiadomo, schudłam, to musiała wszystko zmienić. Tutaj też taki bardziej odważny już strój na e, wizytowy. Sportowy bardziej odważny, do snu bardziej odważny. E, trochę dziwne jest to, że w sumie mają inną długość włosów tutaj i tutaj, ale ta taka spięta fryzura wydaje mi się, że była mega wygodna do spania i w ogóle z reguły dziewczyny chyba sobie robią jakieś koki do spania i tak dalej, tak mi się wydaje, musicie mi powiedzieć, nie wiem zbytnio, a więc, yy, więc taki zostawiłem. Następny strój, też taki bardziej odważny, imprezowy, krótsza sukienka, jak widać. Do pływania też bardziej odsłonięta, bo ona miała taką sukienkę zasłaniającą wszystko. Następny strój, ten mi się bardzo podoba na ciepłą pogodę i na zimną pogodę został podobny, no bo takie rzeczy jak płaszcz czy coś to w sumie tak jakoś bardzo się nie zmienia, nawet jak się schudnie, może być po prostu bardziej oversize'owe. I jeżeli chodzi o takie ogólne nowości, no to jest tyle. Nie wiem, czemu oni nagle się ubrali wszyscy w stroje zimowe, w każdym razie ty, Will, weź ustaw termostat na cieplej, zaraz on się pójdzie w ogóle wyprysznicować. No idź weź prysznic, mała, co ty robisz? W ogóle jest jakiś błąd z małą, że jest jakby była w żłobku i niestety nie mogę sobie nic z tym poradzić, więc ona na razie sobie pójdzie um, nawalać coś na tablecie, aczkolwiek nie jestem fanem tabletów, jeżeli chodzi o dzieci i ich rozwój, no to myślę, że Nikki jest na tyle jeszcze niedoświadczona w roli tak naprawdę matki teraz, że, że jednak pozwolić może sobie na tego laptopa. Ty się przebierz i ugotuj jakiś obiad czy coś. Jesteś teraz mamą, e, dziewczyną i wszystkim takim, więc musisz to zrobić, więc ugotuj sobie, nie wiem co, ty, ty w sumie nie byłaś nigdy taka słaba w gotowaniu, więc ugotuj spaghetti. Dasz radę? Jeszcze w sumie powiem wam, że nie testowałem tego domu, więc nie wiem, czy wszystko działa, tak tutaj na przypale przyszedłem, ale chyba jest okej, wszystko względnie, więc jestem zadowolony. Także Will jutro się od nas wyprowadza, natomiast Will... Aha, nie wykąpałeś się tutaj do końca, okej, rozumiem. O, okazało się, że Valentina wróciła do żłobka. W każdym razie Will przy okazji postanowi pomóc bardzo Nikki i uznał, że te studia w ogóle nie są dla niego i też, słuchajcie, postanowił po prostu, że rzuci to i pomoże Nikki tym bardziej, niż gdyby siedział tam jeszcze na odwyk pójdzie i Nikki to będzie musiała wszystko sama kupować i tak dalej, więc on pomyślał, że zaraz po tym, jak wróci z odwyku, pójdzie do pracy, natomiast tą karierę możemy już mu podjąć teraz, więc zaraz rzucimy studia, nie wiem, czy to się robi przez laptopa, jeszcze nigdy studiów nie rzucałem. Uniwersytet. Um, szukaj informacji, zadania, nie, nie wiem, czy jakoś można tak rzucić studia, czy po prostu musimy je Wiecie, tak olać kompletnie. Chyba też jest taka opcja, że tak o sobie studiów rzucić może nie można. Nie, jest. Porzuć studia na uniwersytecie. Czekaj, jeszcze bym chciał, żebyś ty małą od razu nakarmiła. Chociaż nie, ona jest w sumie zadowolona, jeżeli chodzi o głód, więc na spokojnie. Ta mała przyjdź tutaj się pobaw w tym pokoiku, żeby Niki cię widziała, a ty porzucisz zajęcie na uniwersytecie, a Niki standardowo zostanie na uniwersytecie, choć myślę... O, Waneska przyszła, chodź, czekaj, przestań. Tak, jak Vanessa przyszła, to weź ją zaproś do środka, ona w ogóle ma śmieszny ten strój. W każdym razie tak, pogadacie sobie, myślę, że to przyda ci się, tak, chcę porzucić studia. Um, myślę, że przyda ci się rozmowa ze swoją najlepszą przyjaciółką. Weź tutaj, e, zaproś ją może na posiłek nawet, albo dobra, weź sobie zjedz porcję. Ty gdzie idziesz? Idź do domu, ty jesteś w domu, uspokój się. Rzuciłeś te studia, to możemy ci poszukać pracy. Chodź, jestem ciekawy, jaka kariera by dla ciebie się nadała tutaj. I, i myślę, że trzeba będzie tutaj rozwijać związek Willa też i naszej Niki. Ale to poczekajcie, jeszcze chwilę. Detektyw jest spoko, naukowiec to może nie, astronauta też jest cool i dużo zarabia, albo biznesmen. Biznesmen to jest takie... Mm, nie wiem, czy Will by się nadawał na biznesmena, ale ja, ja to bym go jako trenera personalnego zatrudnił, nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że jest spoko w sporcie. Albo na prawnika. Chociaż on nie ma studiów, no to trudno by było ze studiami. Na polityka też średnio. Myślę, że sportowiec jednak, on nie ma studiów, więc nie będę tutaj go, wiecie, nawalał na jakąś tam karierę, kurde, yy, która wymagałaby studiów totalnie, albo na wojskowego możesz iść. O, myślę, że wojskowy to jest spoko opcja. Dobra, idź na wojskowego, bo dużo zarabia. Dobrze, ogarniemy to, ale to już jak Will wróci z odwyku. Wracając do Niki, jeszcze trzeba też się zająć nią. Boże, ty wziąłeś drugi posiłek? Już, ojejku, zapomniałem tego zrobić. Tak, okej, dobra, nieważne. Włożyć tutaj wszystko i trzeba też się zająć Niki i jej też trzeba znaleźć pracę. E, ogólnie ona jest pod nadzorem, wy mi to napisaliście, ja tego nie ogarnąłem, więc znajdziemy, miejmy nadzieję, taką pracę, w której ona da radę e, pogodzić studia i mieszkanie tutaj w tym domu i zarabianie na ten dom, natomiast ona ma po raz kolejny pięć, cztery kursy, jest pod nadzorem, więc musimy się naprawdę bardzo starać. Być może nam się uda nie zostać wyrzuconym, mam nadzieję, bo jak zostaniemy wyrzuconymi, no to przypał będzie, jeżeli chodzi o to, że jest to, <laughs> kurde, seria o studiach, a ja bym ze studiów został wyrzuconym. Dobra, sprzątnij to i zaraz tobie też poszukamy jakiejś pracy, tylko niech się zorientuję, w jakich godzinach ty to masz. Więcej zajęć masz w godzinach porannych, tylko tam masz od piętnastej do szesnastej, więc jednak w jakichś godzinach wieczornych bym po prostu wziął ci te zajęcia, w sensie tą pracę. Dlaczego malutka jest smutna? Bo zabawa zabawkami. No jeny, co ci zabawki przeszkadzają? Dziunia, Dziunia, weź nie przeżywaj tutaj, układaj klocki. E, a ty poszukaj roboty i będziemy się kłaść spać, znajdź pracę. Tu mamy pracę na pół etatu i wiem, że mogliśmy sobie... Czemu nie możemy sobie... Aha, tu możemy sobie wybierać, w niektórych tylko możemy sobie wybierać, w których będziemy od której do której godziny pracować. Tutaj bym dał, że od osiemnastej do północy możemy mieć opiekę nad dziećmi. Całkiem jesteśmy nie najgorsi z tego i byśmy pracowali w piąt... w sobotę i niedzielę tylko?
Nie, piątek i niedziela to są wolne, czyli w sobotę i niedzielę miała być wolne. Opiekunka do dziecka od osiemnastej do północy to by było godzin raz, dwa, trzy, sześć godzin. sześć godzin za trzydzieści trzy simoleony. Myślę, że to jest spoko opcja. Tak, pracujesz, w jakie dni pracujesz? Aha, tylko w sobotę i w niedzielę pracujesz. No to wracam do was rano, już bez Willa będziemy się widzieli i ogarniać będziemy małą i swoje studia standardowo. Dla Niki dzień zaczyna się niestety o szóstej już. Małej musiałem w ogóle zdjąć te wszystkie poszewki i w ogóle, ponieważ nie mogła tam wejść tutaj na łóżko, więc sobie śpi, ale Niki musi ugotować śniadanie, bo dodatkowo dodałem tutaj nocniczek, tutaj nocniczek, a tutaj krzesełko. Spoko, że pomyliłem nocnik z krzesełkiem, bardzo ogarniam od rana. Jajka na toście weź dla rodziny, bo i tak Willa z nami nie ma teraz. To możesz w sumie to ogarnąć samemu, bo no wam więcej nie potrzeba. Mała będzie najprawdopodobniej szła do żłobka, ponieważ nie mamy pieniędzy na tyle, żeby płacić e, opiekunce, no bo jednak e, Niki ma, wiecie, ładny dom, ale to też trochę kosztuje i jednak, no co, ona pewnie jak jest, jak studiuje, to obydwie dostają rentę po mamie i to jest jedyna możliwość chyba, którą, no chyba tak mi się wydaje, rentę po mamie, no i pewnie będziemy jakąś tutaj zaczynać walkę o alimenty, jeżeli chodzi o ojca naszej Valentinie, a zaraz od razu wam go pokażę, jak on wygląda. To jest mama, Niki oczywiście nieżyjąca i jakiś taki randomowy typ Ignacy Kurek, który jest w ogóle cukiernikiem, także pozdrawiam. Nie wiem, jak to się stało w ogóle, że matka w ciążę <laughs> zaszła, ale ma z jakimś Ignacym Kurkiem tego, tego dzieciaczka, no i będziemy go musieli jakoś do naszej historii jeszcze tutaj włożyć, ale to zobaczymy. Na spokojnie myślę, że w kolejnym odcinku się z nim spotkamy. Okej, początek semestru jest dla Niki. Dobra, ty zjedz i idziesz o której godzinie? Za pięćdziesiąt sześć minut. To ty mała, wiesz co, sama nawet się obudź. I też sobie weź porcję, bo myślę, że już nie będzie czasu na to, a ty będziesz, wiecie, Niki pewnie jak jedzie sobie do na uczelnię czy coś, no to przy okazji taksówą czy czymś zawozi malutką do żłobka. Chodź tu się pokaż. O, sobie usiadła na swoim pokoju. No bardzo lubi ten pokój. W ogóle dziewczyny bardzo się dogadały, zobaczcie. E, nawet lepiej się dogaduje z Niki, nasza tutaj mała Valentina, niż z mamą, bo tam miała z nią gorsze kontakty. Z ojcem w ogóle się dobrze dogaduje, o dziwo, chociaż nie wiem, czy oni się w ogóle kiedykolwiek spotkali, ale wiecie, jak to gra wygląda. I co? Ty musisz iść na zajęcia, także uciekaj. Ona idzie i wysyłamy małą do żłobka. Ty oczywiście ucz się teraz pilnie, ja na każdej będę... E, pasek przyspiesza rozwijanie umiejętności lub notatki. O, praca nad ocenami. O, dobra. Nad ocenami. No to ona będzie robić sobie notatki, będzie teraz naprawdę się starała w końcu ogarnąć te studia, być może w końcu jej się uda. No i wracam do was, jak dziewczyny wrócą. Niki wraca właśnie teraz z uczelni i nie powiedziałem, albo powiedziałem, nawet nie wiem, co mówiłem już na początku, zapominam, sorry, skleroza.
Debil ze mnie, ale nie wiem, czy mówiłem wam, Nikkie niestety popadła w pewne uzależnienie, w pewne, w pewno w ogóle, Boże, jak na Podla- jakbym z Podlasia był w ogóle, jest, jest tu ktoś z Podlasia? Słuchajcie, jeżeli ktoś jest, to pozdrawiam, mam taką fajną koleżankę, Alicję, może ogląda, on na przykład zamiast idę z koleżanką, mówi idę z koleżanką, to jest tak super, ja uwielbiam w ogóle taki ten akcent, ten, nie wiem, dialekt, nie wiem jak to nawet nazwać, w każdym razie to, taki, to takie typowe zaciąganie z Podlasia, to jest dla mnie hit i uwielbiam to, także jak jesteście z Podlasia, to wszystkich pozdrawiam. No ale dobra, wracając, to nasza Nikkie ma nowe uzależnienie, nie wiem, czy tu widzieliście, ale Nikkie niestety zaczęła palić papierosy. Bardzo przykro jej jest z tego powodu, ale po prostu no to wszystko, te rzeczy związane z mamą i, i w ogóle, no to wszystko ją tak strasznie przytłoczyło i zaczęła palić. Ta animacja jest tak cringy w ogóle, po prostu wygląda, hej, jestem trzynastolatką przed gimnazjum, nie ma gimnazjum, jestem trzynastolatką, wiecie, w podstawówce i jaram sobie szluga, nie? Tak to wygląda. A w ogóle spetowała na podłogę, jaka ty piara, nie? No, no strasznie to wygląda. <laughs> No, ale w każdym razie pali Nikkie papierosy, jest, jest to fakt. Dobra, ty mała, czego potrzebujesz? On nie słyszała się w pampera. You got no, pump, you got to pump it up? Coś takiego, taka piosenka była, nie? Boże, zbłaźniam się na tym odcinku strasznie. Stop smoking. Tak, tak, mogłabyś przestać już. Dobra, nie, pierwsza rzecz, bo jest ciepło w waszym domu, więc przestań. Ktoś w ogóle, słuchajcie, z Simów postawił sobie talerz na... E, <laughs> na tych... Na, no, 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 na pufkach. Dość, w sensie na pufkach. Jakich pufkach? Na... Y, Boże, nie umiem się wysłowić. Na pillows. Jak się nazywa? Poduszkach. Tak. Dokładnie. Ty się ogarnij, przebrałaś się, przebrałaś się. Ogarnij się, skorzystaj, ogarnij małą zaraz, też będzie trzeba małą sporo pouczyć, bo ona ani mówić nie umie, ledwo chodzi i tak dalej, więc musimy się tym zająć i to jest chyba mój goal na ten odcinek. Ta nawala jakieś bitwy tasmańskie, nie wiem, o co chodzi. Um, dobra, chodź tu. Nie uciekaj, gdzie idziesz? Aha, idziesz oglądać, jak twoja siostra sika. No cudownie, totalnie, jestem za. Podejdźcie tutaj, do waszego pokoju idziecie. Staram się, żeby Nikkie ogólnie bardzo... Ten w ogóle dzwoni, że go sąsiad pobił. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Simsy mnie dzisiaj nienawidzą. Staram się, żeby Nikkie się teraz dobrze uczyła i patrzcie, tu jest... W ogóle te powiadomienia też mi się zawsze ten wyświetla, masakra dość. Jest tutaj napisane właśnie było, że Nikkie dodała pracę domową z pewnością siebie i poczuciem, że nauczyła się tak dużo, jak tylko mogła. Włożony wysiłek z pewnością położy jej na, ostatecznie z kursu i naprawdę bardzo dobrze jej poszło. Więc no liczę na to, że teraz będzie naprawdę dobrze jej szło na tych studiach. Okej, ucz mówić może. Czy ty jesteś zadowolona w miarę? E, no tak, w miarę jesteś zadowolona, więc myślę, że możecie się pouczyć mówić. Policja. Jak, jak będziesz ich widziała, to uciekaj. Jak, jak ona się na nią patrzy, jakby ja uważam, że dziewczyny jakby zbudują naprawdę niesamowitą więź między sobą, bo jednak no zdarzyła się tragedia, nad którą żadna z nich nie zapanowała. I to na pewno ich bardzo połączy. Nikkie, wiecie, ona ma dwadzieścia, jak jest na trzecim roku, dwadzieścia dwa lata, dwadzieścia jeden lat, no to zupełnie Nie, tak, na trzeciej, na trzecim jest tak. No to jest straszna rzecz, tak wiecie, mieć dziecko samemu to jeszcze co innego, no bo z reguły się przygotowuje na to człowiek dziewięć miesięcy, ale nagle w mgnieniu oka spada na kogoś taka odpowiedzialność zajmowania się takim dzieckiem i Nikkie świetnie sobie daje radę, więc ja jestem szczęśliwy i zadowolony. Dobra, poucz ty ją. Dzisiejszy dzień będzie skupiony na uczeniu małej i myślę, że na tym się dzisiaj skupimy i to będzie naszym jakby main goalem, jeżeli chodzi o to. Okazało się, że mamy zajęcia za pięćdziesiąt kilka minut. Nie wiedziałem o tym, ale to w sumie spoko, mała jeszcze pójdzie na chwilę do żłobka. Teraz Nikkie ją uczy w ogóle e, nawalania tutaj klocków i, i układania kształtów, więc jestem pozytywnie nastawiony. Dobra, ty jesteś chyba bardzo smutna już, więc idź, idź ty się połóż na drzemkę. E, a Nikkie będzie zaraz szła, tylko jest problem, ponieważ ja nie byłem na te zajęcia nauczony. Podejmowanie decyzji. Dobra, musimy szybko tutaj zrobić um, pracę domową. Być może nam się uda chociaż tam kilkudziesięciu procentach i będziemy oczywiście robić notatki i wszystko. No, życie ciężkie studenta. No, zapomniałem, że ona ma aż tyle świetnej posady, no, opiekunki, że ona, w ogóle nie wiem, gdzie zginęła książeczka, że ona ma aż tyle obowiązków do spełnienia tutaj na tych swoich studiach. Czemu ty nie idziesz? Okej, dobra, idź. Ukończony w dwudziestu pięciu procentach. No żyćko. No żyćko. Co mogę na to powiedzieć? Żyćko. Oczywiście wyślemy małą do żłobka, a ty rób notatki. Lol, możemy palić papierosy w... O! W, na studiach. Bardzo ciekawe, nie wiedziałem, że to tak działa. Jest napisane, że, zaraz wam powiem, że to redukuje stres, ale jakby pasek tego zadowolenia, albo raczej pasek pracy, tudzież pasek, pasek studiów się zaniża. Także ciekawe. Jest to ogólnie też system uzależnień zaimplementowany w tym modzie, więc jestem ciekawy, jak to działa, ale to zobaczymy, jak Nikkie bardziej się w to zagłębi. Wróciły dziewczyny. Mała i tak musi iść się zdrzemnąć nadal. Nie krąż, idź ty malutka już spać. To w tym czasie Nikkie przygotuje jakiś um, obiad. Chociaż macie w sumie obiad, to nie musisz przygotować. Wczoraj sobie zjesz, wiecie jak to na studiach jest, na kilka dni się robi obiady, bo nienawidzi się gotować. Jeszcze Nikkie ma teraz tak naprawdę obowiązki pełnoprawnej matuli. Zmień ty strój, dziewczyno. Więc jak ma obowiązki matki, nie wiem, który możesz ten możesz ubrać, no to też trudno, najpierw bardzo pewnie jej się cztery minuty do zepsucia, super, że nie schowam tego do lodówki, nienawidzę siebie za to. To na pewno też więcej czasu stara się dla siebie też wyprodukować, bo jest to na pewno bardzo trudne, a tu zaraz wiecie, tu zaraz mała wstaje, tu zaraz trzeba się pouczyć na następny dzień, tu zaraz trzeba się wykąpać, tu zaraz trzeba pozmywać naczynia. Czemu wy wkładziecie to tutaj, nie wiem, tak idealnie leżą, że nie spadnie ten talerz, sprawdzacie czy co? Nie mam pojęcia. Co mamy jutro za zajęcia? Jutro jest środa, czyli mamy nie wycieraj przycisku ocena ryzyka i granice pamięci. Dobrze, okej. To robimy z pracą z obydwu tych przedmiotów. No, zdarza się, trzeba to um, przetrwać. No te studia są ciężkie i mało czasu tak naprawdę ma się dla siebie, zważając na to, że Nikkie teraz ma jeszcze siostrę pod opieką, cały dom do posprzątania i wszystko do ogarnięcia. No to jest trudno, ale myślę, że Nikkie na tyle jest ogarnięta, że da sobie radę. pięćdziesiąt procent już ogarniętego jest pracy domowej, więc spoko, póki mała śpi, no to trzeba takie rzeczy ogarnąć, tylko pewnie będzie później buszowała w nocy. Najgorzej, ale trudno.
Obudziłem trochę małą, żeby sobie zjadła i żeby później też, wiecie, ona mogła sobie spać, a nie łazić po nocy po domu, więc ona teraz sobie zje tutaj, zaraz ją wykąpiemy i wszystko jak to ogarniemy i będziemy też szli spać i będziemy kończyć ten odcinek. Oczywiście pytanie będzie standardowo, tylko niech Niki dokończy tę pracę domową, już w pięćdziesięciu procentach ma to ukończone. Ty tutaj wracaj, jak ty wyglądasz? Ciebie wykąpiemy. Szkoda, że nie ma opcji, możliwości, chociaż nie wiem, w sumie to jest, a nieważne, nie będę wspominał o takich opcjach. W sensie chodziło mi o opcję na przykład, żeby dorosła osoba mogła się wykąpać z dzieckiem. Nie wiem, czy u was tak było, że wasi rodzice, jak byliście malutcy, albo na przykład czy z rodzeństwem się kąpaliście, no na pewno były takie opcje, prawda? Nie wychodź na dwór, bo się mi tutaj o, zaziębisz, jest zima, pada śnieg, uspokój się. Dobra, ogarnięta praca domowa? O, ty jesteś przerażona byciem rodzicem, no tak, nie dziwię się. Dobra, i wykąpiemy szybko małą. Kąpiel dla Walentiny, później ona sobie poskacze jeszcze, jak Niki będzie się kąpać samemu. I będziemy kończyć ten odcinek, słuchajcie. Jestem ciekawy, czy wam się podobało, czy wam się podobało takie przyspieszenie trochę historii i w ogóle totalna zmiana tego, co tutaj się wydarzyło, że jesteśmy w zupełnie innej sytuacji. Co ty będziesz chciała palić? Aha, no właśnie, zrelaksowana jesteś, bo paliłaś, a teraz nie, nie palisz już i zaraz będzie smutek, że kurde, uzależnienie i że ciągnie do papierosków, tak? No właśnie tak to wygląda. Udało nam się malutką tutaj wykąpać. Teraz weź ty sobie kąpiel z bąbelkami, zrelaksuj się trochę, dziewczyno. Mała może, nie wiem, czy bezpieczeństwo, żebyś była w tym nocniku, więc weź ty, weźmy ci tu kotka, no bo myślę, że Niki chciałaby mieć widok na małą tutaj. Więc nie wychodź, pobaw się tutaj. Wiecie, jak jest w łazience, żeby nic się nie stało, więc ona będzie się tutaj bawić i jak Niki będzie się trochę relaksować w wannie. No strasznie jestem przejęty tym, że to się tak wydarzyło. Jestem naprawdę z siebie dumny, że tak pomyślałem to i tak to ułożyłem. W sumie jakby nie miałem pomysłu żadnego na to, ale jak już się to dziecko nadarzyło, no to uśmiercił matkę i dał dziecko Niki. No super, nie? Zawsze sobie lubię utrudniać nasze, <laughs> naszą rozgrywkę, ale tak jest, no słuchajcie, czasem tak to wygląda. Boże, dwudziesta trzecia mała nie śpi, chociaż ona w sumie zmęczona jakoś bardzo nie jest, to myślę, że mimo tego możemy ją położyć. Ty, Niki, jak się wykąpiesz, tylko skorzystasz z toaletki i idziemy spać. No słuchajcie, napiszcie, jak wam się podobał ten odcinek, czy jesteście pozytywnie nastawieni do tej całej przemiany, do tego domu i wszystkiego. Jeżeli byście chcieli, słuchajcie, żeby nasz dom i meble z tego domu pojawiły się gdzieś w galerii i linki do tych mebli w, na przykład w następnym odcinku w opisie, to zostawcie dwa tysiące łapek. Myślę, że to jest dobry pułap. Także dwa tysiące łapek będzie, to myślę, że wtedy będziemy mogli rozmawiać o modach do właśnie tej rozgrywki. Mam nadzieję, że wam się podobało wszystko, co tutaj zrobiłem. No i mamy oczywiście pytanie końcowe, odcinkowe na Instagramie. Czy Niki pozwie ojca Walentinki i będzie domagać się alimentów? Tym razem odpowiedź tak lub nie. A co dalej będzie się działo? Mam już naprawdę dużo planów, zobaczycie. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego i papatki, śnieg pięknie pada. Cześć! Tiru, ti, ti, tiru.
To jest już koniec tego odcinka. Zostaw łapkę i kliknij inne tutaj miniaturki filmów. Kliknij subskrypcję i zostaw komentarz. Ja będę szczęśliwy. Oje, oje, oje. Dziękuję za oglądanie. Pa!